Najczęściej zgłaszają się do mnie przedsiębiorcy, którzy chcą odświeżyć swoją obecną stronę po to, aby wyglądała profesjonalnie i by przyciągała klientów estetyką i nowoczesnością. Odświeżam bardzo wiele stron, to widzę, jakie błędy są najczęściej popełniane na bardzo wielu stronach. Jednym z najczęściej powtarzających się błędów na stronach internetowych jest niespójność w odstępach między elementami oraz sekcjami. Twórcy stron używają często różnych wartości sześć pikseli, dwanaście, czternaście, trzydzieści siedem. Jest to niestety błąd, ponieważ powinniśmy mieć system ustalony z góry, jakich wartości będziemy używać. Ja osobiście używam systemu czwórkowego, czy jak kto woli po prostu liczb parzystych, czyli szesnaście pikseli, dwadzieścia cztery piksele, dwadzieścia pikseli, czterdzieści osiem pikseli. Dzięki temu strona internetowa wizualnie wygląda estetycznie i przyciąga uwagę do tych elementów, na których nam zależy. Jest jeszcze mnóstwo zasad projektowania, które wykorzystuję przy tworzeniu stron internetowych, a jeśli czujesz, że Twoja strona obecna wymaga poprawy, to zgłoś się do mnie na bezpłatną konsultację. Sprawdzimy Twoją stronę i zobaczymy, jak można ją odświeżyć, by wyglądała profesjonalnie i budziła zaufanie.